Yo, mordeczki.
No i chuj, no i cześć.
Siema. Czym jeździ kowboj? Machalasem. Jedzie kowboj machalasem. Cześć mordy, opowiem wam dzisiaj, <clears throat> jak tam jechałem do Łodzi.
Uwaga, uwaga! Mordeczki. Chcę się wybrać w podróż dookoła świata.
Absolutnie genialne.
Niestety, do tego są niezbędne fundusze. Nie jest mnie stać opłacić taką podróż z własnych pieniędzy, bo utrzymuję się z renty. Proszę o wsparcie pięć, dziesięć, dwadzieścia złotych,
I wszystko jasne.
a uda nam się osiągnąć ten cel. Link do zrzutki jest pod filmikami w komentarzach lub w opisie. Pozdrawiam.
No i e, zawsze jest tak, że proszę tam dziewczyny z fundacji, <coughs> ojejku, żeby mi, ale ciepło dzisiaj, tylko wiaterek jest, żeby mi pomogły ogarnąć na przykład e, jakieś tam miejsce noclegowe, e, czy bilet. No i słuchajcie, <clears throat> tam e, już sobie znalazłem kogoś, czyli to jest z Fundacji Szansa dla Niewidomych, co ze mną tam chodził z kamerą, nagrywał do południa z tamtego oddziału, ale nie w tym rzecz. Słuchajcie, szukałem noclegu, no i w Łodzi dziewczyny znalazły nocleg, <clears throat> ale się nie zgodzili, żebym tam nocował ci z tego pensjonatu czy hotelu, no bo e, powiedzieli, że osoba niewidoma nie może tu sama przebywać, bo mamy podłogi śliskie, tu są schody, poręcze e, i inne tam takie rzeczy.
I już dzwonimy do prokuratury.
Wymyślali głupot. Słuchajcie, znalazłem, znaczy znalazłem mi dziewczyny, nieco dalej pensjonat i co się okazało? Zarezerwowałem pokój, no ale tam sami Ukraińcy pracowali. No i ta dziewczyna z Ukrainy mówi, yy, znaczy dziewczyny z fundacji mówią do niej tak. No bo tu taki niewidomy chłopak chce sobie wynająć pokój i tak dalej na cztery dni. Dobry! A i trzeba mu tam pokazać, gdzie jest toaleta, gdzie to. Nie, nie ma problema. Ja mu wskażę, co będzie chodził.
Ich weiß nicht.
No i przed wyjazdem dzwonię do tego pensjonatu, a ona mówi, nie, komnatku nie ma, nie, nie ma, nie to, że coś tam gada. Ale się dogadałem w końcu, myślałem, że ktoś chce zarezerwować. Się dogadałem, później mówi, mówi, że jest ten pokój. Dojeżdżam, yy, miałem problem z terminalem, bo tam terminal dotykowy. Na dotykowym terminalu nie wpiszę pinu.
Ale miałem gotówkę. Teraz to przez telefon to zrobił. Miałem gotówkę, zapłaciłem gotówką.
To mam ci oddać?
No i też były... Kurna, się uparli jeździć Kościuszki. E, się uparli jeździć Kościuszki. No i tak. E, kiedyś sobie wychodzę i idę e, w prawo na dwór, a taki Ukrainiec do mnie mówi: Что, do toalety chcesz? On mówi: nie, na dwór, zakurić nada. Понимаешь, zakurić хочу.
Dość.
A, da, ja cię понимаю. I mnie podprowadził na dwór. Później wchodzę do tego pokoju, a on mówi: Что? Pójdziemy w komnatku? Czyli do pokoju. <laughs> Musiałem się po rosyjsku porozumiewać, parę słów tam znam. Jakoś mówię, da. I mnie prowadzali ci Ukraińcy, bardzo pomagali mi tam w sumie. I kiedyś przyszłem e, z tego, <coughs> z Piotrkowskiej, <coughs> matko, z Piotrkowskiej ulicy przyszedłem i rozmawiam tam e, z nimi i mówię, że ja przyjechałem tu filmy ponagrywać i mówię, że z Piotrkowskiej sam przyszedłem, a on do mnie mówi: what молодец, mówi, z Piotrkowskiej przyszedł sam, a do toalety zabłądził. <laughs> No i też tam takie e, były na przykład e, rzeczy. O, biegał się jakiś Ukrainiec, mówi, e, że no, e, jedziemy w Ukrainu i w pociąg się bawił. To chyba jakiś dziadek z wnuczkiem się bawił. A jakaś Ukrainka do niego krzyczy: что, nie będzie spokojna, pojedziesz w Ukrainu, tam cię raz y, ruskie soldaty ubiją. No i powiem wam, że fajnie było w tym hotelu. E, później oczywiście ja zawsze jak gdzieś jestem, to proszę, żeby ktoś sprawdził, czy czegoś nie zostawiłem, bo to wiadomo, jak się nie widzi, to się potrafi gdzieś coś zostawić na jakimś tam łóżku, na podłodze. Chociaż ja zawsze wszystko pilnuję, no ale wiecie, jak się nie widzi, to czasami można coś gdzieś sobie zostawić. No i wróciłem do domu. E, tak samo i w Krakowie. W Krakowie miałem trochę gorzej, bo mieszkałem w tym akademiku. Znaczy gorzej, z jednej strony gorzej, z drugiej strony lepiej, bo tam nikogo blisko nie było, ale miałem za to łazienkę w pokoju <coughs> i miałem taki aneks kuchenny. Nawet tam student, o, na słup wlazłem, zobaczcie. Znaczy nie wlazłem, bym wlazł. Nawet taki student mówi, że mi numer telefonu zostawia, jakbym czegoś potrzebował, to żebym zadzwonił, to tego. Nawet w nocy jakbym coś potrzebował, to bo on tutaj pracuje w wakacje. Ja mówię, że nie, nie potrzebuję. No to Jakoś tam się dogadaliśmy. Też byłem właśnie w tym akademiku Babilon w Krakowie. Też bardzo mile wspominam. Możecie znaleźć tam filmik Niewidomy sam w akademiku. Jeszcze raz, mordeczki, zapraszam do playlisty z kamerą przez świat, czyli jak sam pod-, ja, to są playlisty filmy z muzeów, do playlisty e, Niewidomy w wielkim mieście, czyli jak sam podróżuję, Niewidomy i technika, majsterkowanie, takie tam rozmaite rzeczy techniczne, e, vlogasy niewidasy, czyli takie filmy jak ten teraz, e, i wypady rowerowe, czyli tam jak jeździłem tandemem. Zostaw łapkę, subskrypcję, komentarz.
Kto odjął mi subskrybera?
Pamiętajcie, mordy, o wspieraniu kanału, naciskaniu dzwoneczka i yy, mojej zrzutce. A ja idę na zakupy. Cześć mordeczki, trzymajcie się.